Hola, bom dia. Ej, cóż by tu powiedzieć. Wybrałem się na przechadzkę, zrobić sobie vueltitę, czyli takie kółeczko o... Będę się obracał, bo tutaj się dzieje. O długości 20 km. Już na starcie cykałem sobie fotki na mój potencjalny blog, który mam nadzieję, że zrealizuję jako projekt z tej podróży. I znalazłem fajną mapę, że gdzie są stacje, punkty kontrolne, takie tam pierdoły. I w trakcie cykania fotki gdzieś tam na początku szlaku zatrzymuje się van. Gościu się pyta, czy idę do parku. Ja mówię, na to wychodzi. W sumie jestem tu pierwszy raz, nie znam dróg. Mówi, dawaj, podwiozę cię. Ja sobie pomyślałem, za 2 dni planuję zacząć podróżować stopem, a tak, nagrywa się. A tutaj pierwsza podwózka została mi zaoferowana. Biorę to jako dobry omen. I co? I podrzucił mnie typ, który zajmuje się raftingiem tutaj. I ja sobie teraz kroczę tą oto ścieżką. Jestem w miejscowości o wdzięcznej nazwie Futalefu. I nie no, jest w ogóle miasteczkiem szczęśliwych ludzi, naprawdę. Czy babeczka z mojego kempingu, czy ludzie w sklepie. Takie rozmowy na zasadzie: dzień dobry, co u ciebie? A, dobrze, dobrze, a u ciebie? Dobrze, to genialnie. I co tam chcesz kupić? <laughs> Tak tłumacząc po prostu, nie? Także teraz idę drogą, wszystkie auta, które jadą, mi machają. Może jestem bez koszulki, może dlatego, a może po prostu, no nie no, tak tutaj jest. Dlatego ja tak kocham, naprawdę kocham ten kontynent i tych ludzi. Pomysł był taki, żeby zejść do rzeki Rio El Chico, ale jest tu czyjaś propiedad privada, więc to zaakceptuję. Robię sobie pauzę. Hasta luego.